Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko. Ostatnia scena poprzedniego vloga to była scena, kiedy odstawiałam dzieciaki na pociąg i się z wami żegnaliśmy. No i z tej sceny, chyba że jeszcze z poprzednich scen tamtego vloga, może coś Paulina wspominała. No tak, chyba musiała wspominać, bo pakowała się, więc musiała wam powiedzieć, gdzie jedzie, w jakim celu, po co i na co. Więc tamta scena to było takie pożegnanie z dzieciakami, powiedzenie im bajo. A teraz już zaczynamy następnego vloga, ale zaczyna się on właściwie w tym samym dniu, tylko kilka godzin później. Także dzieciaki już odstawione, od kilku godzin siedzą w pociągu i jadą nad morze. Trochę im współczuję, że wybrali akurat ten termin, ponieważ za oknem nie za ładnie, deszczowo, zresztą w nocy była ogromna burza, taka, że aż mnie wybudziła ze snu, a jak już mnie coś wybudza ze snu, no to musi być coś naprawdę dużego. Więc za oknem buro, ponuro, dżdżyście, wilgotno, niefajnie. No i nad morzem podobno też tak będzie, także współczuję im bardzo. Dzisiaj jest wtorek, od czwartku podobno będzie jakaś poprawa, no ale zobaczymy, jak będzie tak naprawdę. Ja teraz, kochani, gotuję obiad, mizeria, ziemniaczki i filet z kurczaka. Nic specjalnego, więc właściwie nie ma co pokazywać. Ale widziałam takiego TikToka, w którym dziewczyna żali się, że przed ślubem nikt jej nie powiedział, że najtrudniejszą rzeczą w małżeństwie, wiecie, w byciu gospodynią będzie wymyślanie, codzienne wymyślanie obiadów. No i coś w tym jest, prawda? Bo codziennie trzeba coś wymyślić dobrego, chociaż ziemniaczki z koperkiem, mizerię i kurczaczka mogłabym jeść codziennie. Piszcie, jakie wy macie ulubione potrawy, ulubione obiadki. Co wam ugotować jutro?
Ustawiłam się. No i po 7,5 godzinach podróży wysiedliśmy w chłodnym i deszczowym Koszalinie. Takie są realia wakacji nad polskim morzem. Ale Koszalin to nie jest nasza docelowa lokalizacja, jedziemy do Mielna. Zamówiliśmy Ubera, ponieważ mieliśmy lekkie opóźnienie pociągu i nie zdążyliśmy na pociąg do Mielna. No więc czekamy na auto, które powinno podjechać za minutę. Jesteśmy już na miejscu. Houseboatsy są po prostu turbo ekskluzywne i no jest tutaj przepięknie. Właśnie sobie siedzę na fotelu masującym. Przed chwilą się masowałam. Tak wygląda wyrko. Jest ono z widokiem.
Na jeziorko. Mamy kanapę, tutaj właśnie stoi ten fotel masujący, stoliczek, wanna z hydromasażem. Tutaj mamy, nie wiem jak to nazwać, ale taki taras? Nie wiem, coś w tym stylu.
Siatka na ryby.
Kominek, ale w kominku jest niestety pęknięta szyba, więc dzisiaj z niego po prostu nie możemy korzystać. Jest też hamak schowany, przed chwilą go rozkładaliśmy. Jest też Kevin, był w pakiecie.
Dzień dobry, witam.
O, i rozwalona jego walizka, bo się przed chwilą przebierał. Jest stolik. Mama tutaj była z tatą 2 lata temu chyba, tak mi się wydaje. I powiedziała, że mam koniecznie spróbować kawki z tego ekspresu. Podobno jest rewelacyjny. Mocno spienia mleko, a ja uwielbiam taką kawę, więc na pewno sobie zrobię. No tutaj mamy przywitanie, ahoj Paulina. I wchodzimy do pierwszej łazienki. Umywalka, kibelek, lusterko, suszarka, to dobrze, bo nie wzięłam. I kochani, sauna. Co prawda niewielka, ale jest. Na pewno będziemy się saunować. I oprócz tego, obok oczywiście prysznic. Prysznic chyba powinien być w ogóle obok sauny. Okej, wychodzimy z łazienki pierwszej. <laughs> Idziemy do sypialni drugiej. Tu na razie są moje rzeczy. Tutaj jest szafa. I kochani, łazienka druga. Tutaj już troszeczkę większy prysznic, kibelek, umywalka i lustro. I w ogóle obok drzwi jest takie gigantyczne lustro i ono nam daje taki dziwny efekt. Jak obok niego przechodzimy, to mam wrażenie, że tutaj można po prostu gdzieś wejść. Wiecie, o co chodzi? I fajnie, bo można sobie zrobić, wiecie, zdjęcie outfitu. Ale generalnie chyba nie chciałabym czegoś takiego w domu, wiecie, aż tak blisko szyby, bo naprawdę mam wrażenie za każdym razem, jak tutaj przechodzę, że mogę tu wejść, a tutaj nie mogę <laughs> wejść. Byliśmy, kochani, w sklepie po kilka niezdrowych rzeczy na wieczór. Niestety mamy bardzo daleko do centrum, więc no wchodziło w grę tylko pójście do takiego, powiedzmy, ale osiedlowego sklepiku. Niewiele produktów tam w ogóle było. I za kilka rzeczy, dosłownie kilka rzeczy zapłaciliśmy 50 kilka złotych, więc no ceny były bardzo wysokie. No ale jutro się zaopatrzymy bardziej, po prostu nie wiedzieliśmy, że te domki są aż tak daleko od centrum. Ale spokojnie, dzisiaj mamy taki dzień na rozeznanie. Zawsze tak jest na każdym wyjeździe w pierwszy dzień, że trzeba się obyć z miejscem i dopiero później, wiecie, korzystać z tego, co jest. Mamy tutaj wejście na plażę.
Stwierdziliśmy, że musimy się przywitać z morzem. Tam daleko, gdzie się świeci, jest centrum. Plażą można sobie zrobić naprawdę fajny spacerek.
Ej, szybciutko to będzie.
Tak, tylko że jak będzie pogoda, nie?
Nawet teraz lepiej iść plażą niż takim bokiem i przy ulicy.
No to na pewno, ale mi chodzi po prostu o to, że lepiej się spaceruje w pogodę niż w niepogodę.
Tak.
Boże, ale się cieszę, że jestem nad polskim morzem! Woo! Przywitaliśmy się z morzem, idziemy teraz coś zjeść.
Zobaczymy, czy nad polskim morzem jest droga. Jesteśmy w Mielnie.
Za taką ogromną miskę rosołku zapłaciłam 12,50? Chyba tak.
12.
12?
12, no.
To chyba nie będzie rachunek grozy, kochani. Kevin kończy za mnie zupkę, a nam już przyszła świeżutka pizza i dwa sosy. Przed chwilą spróbowałam tego pomidorowego ostrego i jest serio ostry. Jestem ciekawa, jaka będzie reakcja Kevina. No i przepyszny sos czosnkowy. W ogóle naprawdę czuć, jakby był własnej roboty. Jestem ciekawa, czy to prawda, czy nie. <laughs> Dobra, próbuj ten sos, weź sobie trochę na łyżeczkę, bo jestem ciekawa twojej reakcji.
Ale samego sosu się nie próbuje. Trzeba inaczej.
No ale spróbuj. I co?
Tak po czasie lekko pali, ale przyjemne. Ja sobie go zjem.
No dobra, dobra. I w ogóle super wygląda. Pizza jeszcze jest z kukurydzą. Jest rewelka.
O, wygląda mega dobrze.
Wygląda mega dobrze. Śniadanko. Próbowałam spienić kawę, znaczy mleko. I tak mi wyszło. <laughs> To w ogóle nie jest spienione mleko. Muszę wziąć jakąś lekcję spieniania mleka do kawy w ekspresie. No i tutaj mamy, kochani, taką zimną płytę, powiedzmy. Ciepłe jajca i dwa pancake'i. Tutaj jakieś ciasteczka domowej roboty i bułeczki. I takie śniadanko zawitało do nas o 8:50.
No jakoś tak.
Jakoś tak. W takim koszu piknikowym przyszła nam dostawa. Zobaczcie, łapuń ze szybą. <laughs> Nie wkurzaj się, koteczku. Pogłaskałabym cię. Jezus, jaki ty piękny jesteś. Jem sobie śniadanko z takim widoczkiem. Boże, żyć nie umierać, naprawdę. Kawa wyszła całkiem dobra, ale mało mleczna. Całe szczęście jutro jest kolejny dzień i będę próbowała dalej. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić coś z tym mlekiem.
Właśnie przyszła paczka od Krukam, jest to firma mojej sąsiadki, więc a co, tak po koleżeńsku o niej wspomnę. W sklepie Krukam Znajdziecie pyszne, zdrowe jedzonko. Ja skusiłam się właśnie na granolę i granolę zjem dzisiaj na śniadanie. Skoro już do mnie dotarła, no to właśnie ona zawita u mnie na stole. Granola nerkowiec żurawina. Tą granolę jadłam w grudniu, ponieważ taka jedna porcja była w naszym kalendarzu adwentowym, a właśnie kalendarz adwentowy od Krukam w zeszłym roku mieliśmy i ta granola była przepyszna. Potem skusiłam się na liofilizowane owoce. Wiśnia, czarna porzeczka, truskawka, malina oraz jagoda. I jeszcze mam owoce w żelu, truskawka, jagoda i co tam jeszcze mam? I czerwona porzeczka. I od razu mówię o tym, aby pozbyć się niepotrzebnych komentarzy, że te produkty kupiłam za swoje własne pieniądze. Aha! I mam jeszcze owsiankę z poziomkami. Takie porcje na raz też można tam kupić. Także jakbyście chcieli kupić jakieś zdrowe co nieco, to możecie zajrzeć do sklepu Kruka. A teraz jestem w galerii, ponieważ muszę oddać rzeczy z odcinka Shopping Queen. Paulina w sumie oddaje niebieskie, błękitne sandałki. Kupiła je w Half Price, a ja w Femstage oddaję wszystko. I tą ramoneskę, i sukienkę, i torebkę. Jednak mi się to nie przyda.
Witam Was, kochani, w dniu kolejnym. Dzisiaj wybieramy się na wycieczkę rowerową, dlatego że jesteśmy jakieś 5 km od centrum Mielna, dobrze mówię?
No coś takiego, 4,5, 5.
No i okazało się, że te światełka, które Wam pokazywałam wczoraj, wcale nie są centrum Mielna, tylko czym?
No niczym, no zejściem takim, tylko tam jeszcze od tych światełek jest 2 km do głównego wejścia na plażę do Mielna.
<laughs> Więc stwierdziliśmy, że nie chce nam się iść plażą i pojedziemy na rowerach. Dawno na rowerach nie jeździłam. Nie wiem, czy w ogóle pamiętam, jak to robić, więc chwila na oswojenie się z sprzętem.
Nie no, gitara.
Dobra, możemy jechać.
No to jedziemy.
Frajda! Ale super.
A tu jest ścieżka rowerowa prosto do Mielna.
Tak.
Tyłki nas będą bolały od tych siodełek.
No.
I teraz ku przestrodze, moi mili. Zazwyczaj do wszelkiego rodzaju ciuchowych odcinków kupujemy, zamawiamy ubrania i wiadomym jest, że część z nich pójdzie do zwrotu. I o ile w takich popularnych sieciówkach typu Reserved, H&M, Sinsay, Zara nie ma ze zwrotami problemów, zazwyczaj jest tak, że po odebraniu towaru przez sklep pieniądze na konto są zwracane w przeciągu 3, Góra 4 dni. I już te pieniądze na koncie są, także problemów nie ma żadnych. No chyba że po drodze coś tam się zadzieje, jakieś problemy, coś tam ktoś nie wpisze, no i wtedy trzeba coś tam odkręcać, ale to są naprawdę bardzo rzadkie przypadki. Otóż Femstage nie kupujemy za często, a właściwie nie kupujemy prawie wcale. No i w tym sklepie akurat robiłam zakupy do odcinka, ten sklep wylosowałam. No i chciałam zwrócić wszystkie trzy rzeczy, sukienkę, torebkę i ramoneskę. I okazało się, że zwrot pieniędzy jest tylko i wyłącznie na kartę podarunkową. No i gdybym kupowała w tym sklepie dość często, a przynajmniej regularnie, przynajmniej 2 razy w roku, no to nie byłoby problemu. Te 4 stówki, które znalazły się na karcie podarunkowej, po prostu mogłabym wykorzystać kiedy indziej. A gdy okazało się, że ja właściwie nie kupuję w tym sklepie, no to zrobił się problem, no bo musiałam coś kupić. Wiedziałam, że zapomnę o tej karcie podarunkowej, no bo do tego sklepu po prostu nie wchodzę i bałam się, że po prostu straci ona ważność, więc musiałam tą kartę podarunkową zrealizować od razu, ale nie ma to tamto. Kupiłam 3 fajne sukienki i jedną torebkę. Troszkę musiałam dopłacić, ale naprawdę niewiele. 100 zł chyba dopłaciłam, ale te 3-4 właściwie rzeczy były naprawdę piękne. Jak przyjadę do domu, to Wam je pokażę. No ale chodzi o to, żebyście zwracali uwagę na to, w jaki sposób te zwroty są dokonywane, jeżeli akurat robicie zakupy w sklepie, w którym niezbyt często je robicie. Także tutaj taki apel, taka mała przestroga, abyście uważali. Bo ja następnym razem, gdy będziemy właśnie z Pauliną sklepy losować, no to pierwsze co zrobię, to się zapytam, w jaki sposób jest realizowany zwrot, gdzie te pieniądze potem lądują, czy na moim koncie, czy też na karcie podarunkowej.
Kevin ma do Was pytanie, ale poprosił, żebym to ja je zadała.
No bo
Gdzie są te paragony grozy, kochani? Jesteśmy właśnie dosłownie w centrum.
centrum Mielna przy plaży.
Zobaczcie, tutaj jest plaża, nie chcę pokazywać ludzi, tutaj jest plaża. Więc jesteśmy no praktycznie przed głównym wejściem do plaży. Jesteśmy na głównym deptaku. I jesteśmy właśnie pod, no wydawałoby się, że drogą restauracją, skoro jesteśmy w samym centrum Mielna, a te ceny są takie same jak na Śląsku.
Za filet z kurczaka z frytkami lub surówką 28 zł.
To nie jest aż tak dużo. Zobaczcie, dania obiadowe, pierwsza pozycja.
Przecież u nas w restauracji w małym mieście 30 coś już kosztuje takie danie.
Tak, to jest prawda. Burgery do 35.
Tak samo.
No to są takie same ceny.
Jesteśmy w sumie przy głównej restauracji.
Pizza też, makaroniki, sałatki, placki ziemniaczane.
Idziemy dalej zobaczyć, no.
Śniadania też są i też w normalnej cenie. O, a zupy? 12, 12, 14. No serio, serio, to są normalne ceny.
No i ja zamówiłam sobie carbonarkę, a kawa burgerka.
Obiecałam Wam, że pokażę, co takiego w tym Femstage kupiłam, więc tak oto. Kupiłam taką dresową sukienkę. Ja uwielbiam dresowe sukienki. Tomek mnie w niej przed chwilką widział i powiedział, że jest okim. Ale taka obcisła, niezbyt luźna, z rozporkami. No dobrze, że były tam takie właśnie luźne, codzienne, dresowe sukienki, bo miałam co wybrać, bo powiem Wam, że te inne, bardziej klasyczne, bardziej biurowe do mnie jakoś nie przemawiały, więc tyle dobrze, że znalazłam coś takiego. Sukienka numer 2 to taki blady róż, znowu taka dresowa, małe rozporki w serek. Wzięłam rozmiar XL, aby była właśnie taka luźniejsza, bardziej swobodna. Sukienki dresowe to ja. I sukienka dresowa numer 3 w takim bakłażanowym kolorze, z kapturem. Tutaj z przodu takie czarne, świecące się, mieniące sznurki. Muszę powiedzieć, że te sznurki wchodzą w trendy, ponieważ teraz, z tego co widziałam w sklepach, bardzo modne są wszelkiego rodzaju srebrzystości, metaliczne wykończenie materiałów, jeansów szczególnie, więc tutaj taki mały błysk trochę nawiązuje do trendów. Kieszeń taka kangurkowa, jak dla mnie super.
No i już po obiedzie idziemy do apartamentu. Przed chwilą Kevin powiedział mi, że szły za nami Wicki, ale finalnie chyba zrezygnowały z podejścia i zrobienia sobie ze mną fotki, więc kochani, jak no mnie zobaczycie, to nie skradajcie się, po prostu zawołajcie Paula czy coś w tym stylu, podejdźcie, zrobimy sobie fotę.
Można zdjęcie?
Bo bez sensu jest, że za nami chodzicie jakiś czas, patrzycie się na nas, obserwujecie, co robimy, posłuchujecie, o czym gadamy, a i tak zawracacie. No chyba że taki był wasz cel, w sensie podsłuchać, <laughs> co mamy do powiedzenia i o czym tam sobie rozmawiamy. Ale raczej no nie było to nic interesującego, dodawałam posty i relacje. Także tak, podchodźcie, nie wstydźcie się. To jest serio dużo lepsze niż śledzenie. Mówimy to już kilka lat, no ale wiadomo, że nie do każdego to mogło dotrzeć. <laughs> Także ja jestem raczej uprzejma i robię sobie foteczki i tak dalej z wami. Jedziemy sobie właśnie ścieżką rowerową i zobaczcie, mam takiego ogromnego flashbacka, ponieważ okazało się, Że byłam tutaj na zielonej szkole. Serio, byłam tutaj na zielonej szkole, jak miałam 8 czy 9 lat. I po prostu tyle wspomnień odblokowaliśmy tą podróżą. Normalnie nagrałam, zrobiłam zdjęcia tego budynku i będę wysyłała koleżankom, z którymi na tej zielonej szkole byłam, a z którymi mam dalej kontakt. Zobaczymy, czy u nich też obudzą się jakieś wspomnienia z tamtego czasu. Zobaczcie, jaki mamy widoczek. Tam, o tam jest księżyc.
Możesz mnie świecić flaszem.
Dobra, już koniec.